No i witam w kolejnym odcinku. Tak wyjątkowo z pauzuni, znaczy krótkiej pauzuni. Jeszcze 6 minut stoję i teraz się włączam, bo chcę przeczytać komentarz i tak może teraz będziemy robić. Wiadomo, nie będę tego robił w czasie jazdy, bo co innego sobie zamontować jakoś tam telefon, czy tam przytrzymać, a co innego czytać. No to już nie róbmy sobie jaj. Musiałem zamknąć szyby na chwilę, bo tu jakieś kurcze pszczoły czy osy się koło lusterka kręciły. Tak na szybko może tylko powiem, bo na pytanie odpowiem już w czasie jazdy, tylko takie powiedzmy zrobię wprowadzenie. Mamy teraz piątek, wczoraj nic nie nagrywałem, odcinka nie było. W środę puściłem odcinek i nagrałem też właściwie końcówkę tego odcinka w środę. Cisza przed burzą, że nic się nie dzieje. No i <laughs> dosłownie jak opublikowałem odcinek, a nawet przed publikacją tego odcinka, no to się zaczęło dziać. Na szczęście się potem wieczorem to w miarę szybko uspokoiło, ale pierwszy problem to był tego typu, że samochód Magnuma granatowa znowu, się ma jakąś czarną serię ma w tym tygodniu, chociaż był z nią bardzo długi spokój, nie poziomowała się po rozładunku po odjeździe od rampy i okazało się, że, i teraz uwaga, co jest najlepsze, wiadomo, to było tam chwilę nerwów, nie wiadomo co się dzieje, potem się wypoziomował, potem na załadunku znowu się nie wypoziomował. No, co się mogło stać? Pękła śrubka od nowego zaworu poziomowania. Był wymieniany, jak były robione tam te klocki, z tyłu poduszki, te tarcze, to był też wymieniony zaworek poziomowania. I ta poziomka ułamała się, pękła śrubka. Telefon przerwał. Także pękła śrubka, no to to już było telefonów trochę i nerwów. Tą środę po południu. Aha, no i się, bo jeszcze by coś się odwaliło. No i się klocki się skończyły na tej jednej naczepie. Wchodziłem, patrzę, naczepa załadowana, a tu widzę klocków nie ma na jednej osi, no to jeszcze szybko jeszcze w sobotę wieczorem telefon, już chłopaki z warsztatu już w domu, no to wieczorem jeszcze przyjechali z wulkanizacji, no to co się to udało zrobić, no i naczepa mogła wyjechać, ale już były nerwy, no bo co w tej sytuacji, naczepa załadowana, a klocki już po blasze idą. Nie wiem, zżerają te klocki, te naczepy, to są nie, w ogóle chyba najlepszym systemem to jest naczepy pod spedycji i z problem z głowy, bo non stop coś trzeba ryć przy tych naczepach, non stop je klecić, ratować. W oczach się normalnie rozpadają te stare krony. Nie nadążamy. No ale dobra. <clears throat> Aha, oj, widzicie, też bym zapomniał. Ważna rzecz. Zaskoczyło mnie strasznie. <laughs> Dostałem maila. Czekajcie, tylko jeszcze sobie rzucę na to okiem, żeby nie było. Dobra, już jestem z powrotem. Pani Agnieszka napisała do mnie maila, co mnie bardzo zaskoczyło. Pierwszy taki mail w historii. Z prośbą o pozdrowienie męża Grzegorza, który ogląda moje filmy. Także Grzecho, serdeczne pozdrowienia. Taką masz niespodziankę od wspaniałej małżonki. <laughs> A ja tu się czuję, nie wiem, jak jakiś faktycznie twórca, co pozdrawia. No szok. Także no trochę mi głupio, ale no spełniam prośbę, bo nawet był potem mail ponowiony. Także Agnieszka o Grzecha Walczy, także pozdrowienia Grzechu. No, a teraz wrócimy do, znaczy wrócę, przeczytam ten komentarz. Też od żony, co ciekawe. Od pani Wiktorii chyba, jest tak przynajmniej ma taki nick, Wiktoria Cars. Komentarz jest bardzo długi. Pod tym filmem, jakim to był filmem? Kurczę, teraz nie mogę tu znaleźć, pod jakim to był filmem, ale chyba pod poprzednim, tam gdzie mówiłem o żeby zadawać pytania. Przeczytam tak po trochu może ten komentarz, bo w ogóle też jest taki <laughs> w niektórych momentach, no, że szwarna baba to musi być. Trafiłam przypadkowo na kanał i mam dosyć dziwne, a zarazem konkretne pytanie. Mąż co jakiś czas bredzi, <laughs> co mi się tutaj podoba mi się to, tak? Bredzi o firmie transportowej w Polsce, że już jeździ tyle lat u kogoś, a mógłby zbudować coś swojego. Nadmienię tylko, że żyjemy i pracujemy na co dzień w Wielkiej Brytanii. Mąż jako kierowca zarobi około 3,5-4 tysiąca funtów na rękę. Codziennie jest w domu i codziennie śpimy w jednym łóżku. Ja zrobię około 1,8-2 tysiąca, zarobię 1,8-2 tysiące funtów miesięcznie. Ma odłożone na 4 zestawy. Tak bredzi, podkreślam. Także jednak nastawienie żony już widać od razu w wypowiedzi. I moje pytanie jest następujące, czy ma to w ogóle jakiś biznesowy sens, czy spina się to w całości, czyli 4 zestawy, spina się to w całość, czyli 4 zestawy za gotówkę i przychody w granicach naszych obecnych zarobków. Wspomnę tylko, bo może niektórzy nie wiedzą, że w tych czasach życie na wyspach jest tak samo drogie jak w Polsce, czyli hipoteka nawet tańsza niż w kraju, ale rachunki życie kosztuje podobnie. Mam go wspierać w tym pomyśle, czy jebnąć go w pałę i powiedzieć, że jak mu się nudzi, to niech kupi sobie motor na raty. Z góry dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam i szerokości. Może pan odpowiedzieć szczerze w następnym odcinku, na pewno obejrzę, dam lajka Wiktoria, także pozdrawiam serdecznie, też tutaj od razu serduszko walne. I jak się rozpędzę, to się, bo tak, na pierwszy rzut oka to bym jebnął, jak tyle kasiory jest i motor nie na ratę, tylko za gotówkę kupić i się cieszyć życiem. Ale zaraz do tego wrócimy, tylko trzeba odpalić tę kupę zło. Dobra, niż magnumeczkę moją kochaną, żeby się nie obraziła. Chyba pauza się skończyła. Wyjadę tam potem na prostą, to wrócę do tematu, także do usłyszenia. No bo dobra, może odpalimy razem. No i dobra, już w miarę na prostej można chwilę pogadać. No więc tak, chociaż od więc się nie zaczyna. W 100% rozumiem gościa, bo to tak jest, to jest chyba taka naturalne takie myśli są, chociaż u niewielu występują, że jak się pracuje, ja nie mówię tam o innych branżach, tylko mówię, chociaż właściwie może o innych branżach, w innych branżach też, nie wiem, powiedzmy, pracujesz u kogoś w budce z kebabem, to myślisz, kurczę, jakby tak założyć, zrobić własną budkę z kebabem, że to jest zupełnie normalne, naturalne, a w transporcie pewnie szczególnie, bo to się wydaje takie proste, tylko mieć ciężarówkę, można jeździć i wszystko powinno grać. Ja w tym 2012 roku, czy tam 11 jak zaczynałem, tylko to wtedy od busa, Dobra, no to tam, nie wiem, 12 chyba, czy 13, pierwsza ciężarówka, no nie pamiętam. No to tak wtedy mi się wydawało, że w ogóle ja nie rozpatrywałem tego w żadnych kategoriach biznesowych, żadnych biznesplanów, tylko dla mnie to było oczywiste. Jak kupię ciężarówkę, to będę zarabiał. To wydawało mi się zupełnie naturalne, zupełnie normalne, no bo to jest taki przecież biznes, tak? No, szybko się przekonałem, że jest zupełnie na odwrót, ale nie dotarło to do mnie wystarczająco mocno i za bardzo w to brnąłem. I tak w to brnąłem, tak w to brnąłem, że już wyjść z tego nie ma możliwości. I nie wiem, no w sumie od czego tutaj, co tutaj jeszcze powiedzieć, w sensie jak to argumentować dobrze. Bo to tak się wydaje, tak jak tutaj pani Wiktoria pisze, kasa na 4 zestawy i tak dalej, że to by się spinało. Nie, nie będzie się spinało. To będą wyrzucone pieniądze w błoto, naprawdę. To będą pieniądze wyrzucone w błoto i rozumiem marzenia męża, rozumiem pasję, bo sam w tym głównie tak samo dokładnie to z pasji się to u mnie zrodziło. Ale co ewentualnie jeszcze, co by można było spróbować, no to po prostu kupić jedną ciężarówkę i samemu jeździć. I bez jakichś kredytów, nie, bez obciążeń i w razie co raz, dwa, jak zobaczysz, że jest nie tak, to się spakować i sprzedać i koniec. I tak może nawet, nie wiem, taka rada ode mnie, może skoro tam jest na wyspach wam dobrze idzie, no bo z tego co pani pisze, no to idzie bardzo dobrze, to może właśnie na wyspach spróbować. Kupić samą ciężarówkę, gdzieś do jakiejś firmy się doczepić, holować naczepy, żeby ograniczyć koszty, zobaczyć, jak to wygląda, jak to zostaje. Chyba też jest popularne, przynajmniej było zakładanie tych firm limited w UK, więc myślę, że to nie jest, że może w ten sposób. No tutaj nie znam tamtych realiów transportowych, <clears throat> bo pewnie są lepsze niż tutaj, no bo tutaj to jest tragedia, no tutaj moim zdaniem kupić ciężarówkę za gotówkę, jeszcze 4 ciężarówki i się narażać na wszystkie problemy z kierowcami związane i to jest samobójstwo, to są pieniądze wyrzucone w błoto, naprawdę, to nic absolutnie, to tylko zbiedniejecie i życia nie będzie, będą tylko nerwy, nerwy, jeszcze raz nerwy, więc absolutnie dajcie sobie spokój. Biznesowo to jest tak równie dobrze, aby pieniądze spłukać w toalecie. Więc z jednej strony rozumiem, że jest chęć i pasja w 100%, dlatego też mówię, że może sobie jakoś bezpiecznie spróbować właśnie tam na wyspach. Znacie temat, znacie realia. A z drugiej strony no nie polecałbym tego w żadnym razie. Skoro dobrze idzie, to niech będzie tak jak jest.
I jeszcze też taka rada, na przykład jeżeli ktoś zaczyna, tak mi się teraz kojarzy, ostatnio tak sobie myślałem, nie, że ja w tych miałem problemy na początku, bo nie miałem odłożonych pieniędzy, szybko się pieniądze skończyło, trzeba było wiecznie czekać na pieniądze, wiecznie brakowało na paliwo, to już wydawało mi się, że to jestem tak już w to wszystko zaangażowany, że nie mam odwrotu przy jednej, przy dwóch ciężarówkach. Teraz to mi się wydaje śmieszne, jak patrzę z perspektywy czasu, jak łatwo można było wtedy odejść. No to ja brałem kredyt, żeby tą działalność poprowadzić i tak naprawdę te kredyty to jedne się spłacało, kolejne się brało i tak wiecznie problem do teraz się to wszystko ciągnie tak naprawdę. I w takiej sytuacji, jak ktoś ma jedną ciężarówkę i widzi, że nie idzie i brakuje, to ja bym z perspektywy czasu teraz tak zrobił. Postawić ciężarówkę pod płotem, nie od razu, nie rezygnować od razu z marzeń, nie zamykać firmy, tylko postawić ciężarówkę pod płotem, albo jak jakaś poważna awaria i trzeba wyremontować silnik i też, no nie wiem, kredyt wziąć na remont silniku, to nie robić tego, bo ja byłem głupi jak but. I teraz to widać, człowiek młody, głupi naprawdę, a takie ważne decyzje się podejmuje. Odstawić auto pod płot, iść pracować do kogoś, nawet na własnej działalności, nie zamykając firmy, wystawić, ograniczyć sobie wtedy koszty, zapłacić ten ZUS, zapłacić podatek, i sobie odłożyć, zarobić na naprawę tej ciężarówki, albo spróbować sobie odłożyć pieniądze na paliwo i za, nie wiem, rok, dwa spróbować sobie znowu, a nie brnąć w to, jak widać, że nie idzie. Bo to był mój największy błąd. Bo zawsze mi się wydawało, że gdzieś tam za tą wzniesieniem będzie już z górki. I tyle tych wzniesień widziałem, tyle tych szczytów widziałem, a za każdym razem pojawiała się jeszcze gorsza góra, jeszcze gorzej, jeszcze bardziej kręta droga, więc podsumowując ten wywód, nie, naprawdę nie. Nie w tych czasach i na pewno nie na 4 samochody za gotówkę, bo to są pieniądze wyrzucone w błoto. Spróbuj, kolego, przyjacielu drogi, jak chcesz, spróbuj, ale z jedną ciężarówką i zobacz, co się będzie działo. I pamiętaj, że jak z jednej ciężarówki ci zostaje X, to z kierowcy, już pomijając w ogóle kwestię wynagrodzenia, bo to jest oczywiste, ale z jazdy kierowcy ci zostanie X przez 2. Pomijając koszty wynagrodzenia, nie? Albo jak już tak idziemy drogą równań, no to jeżeli zostaje ci z jazdy ciężarówki, sam ze swojej jazdy zostaje ci X, to robisz X minus wynagrodzenie przez 2. To tyle ci zostanie mniej więcej z samochodu, którym jeździ kierowca.
Albo jeszcze właściwie by można było to stuningować to równanie. X minus wynagrodzenie kierowcy, minus koszty eksploatacyjne, minus dodatkowe koszty napraw przez 2. Tak mniej więcej. Myślę, że wyjątkowo ten odcinek zakończę na tym jednym pytaniu, w takiej dłuższej odpowiedzi, a dzisiaj według planu, mam nadzieję, że czy w sumie, no wiecie, jakby się tak plan zmienił, że bym zjechał do domu, no to bym się bardzo cieszył, ale raczej to jest mało prawdopodobne. Ale mam nadzieję w tym sensie, że plany się nie zmienią, że po prostu spokojnie sobie stanę sobie na pauzę o jakiejś ludzkiej godzinie, bez większych nerwów i ciężkiej głowy. I wtedy wezmę kolejne komentarze i coś tam pogadamy na pauzie. I to na przykład będzie wtedy już kolejny odcinek na, nie wiem, na sobotę albo na niedzielę, bo to ten odcinek, który teraz mamy, to się postaram puścić na bieżąco, czyli w piątek wieczór. Nie? No to jeżeli właśnie to się dzisiaj uda, no to fajnie, bo mogę przynajmniej wam życzyć miłego weekendu, spokojnego, miłego weekendu i do następnego odcinka.